Kurwa, nie udało się połączyć, no co jest?
Też to miałem, włączam jeszcze raz.
Włączam.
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 No i tutaj jest druga wyspa, ale nie miałem jak przypłynąć. <coughs> Co?
A jest ta typiara zrespiona.
To jest typiara czy chłop właśnie? No nie wiem, co to jest.
Typiara. Kto?
No.
Ta babka na łąkach była raczej, nie? Czy ona była na tym?
No, nie wiem.
Tu gdzie pokazujesz, Kuba, to są łąki. Chują, my szukamy tego
O, dużo. Czym tak o nim brzydko mówisz?
Jacek, Daniel, Krystian? A, dobra, jest Wacław.
Czterech, no Wacław jeszcze.
Nie, bo nie mogłem Wacława zobaczyć, wiesz, bo się ukrył za mną.
Dobra, robię ten miecz. Dobra. Pstryk.
To co trzeba dokładnie na ten miecz, powiedz mi?
20 żelaza, 2 drewna i 3 skrawki skóry. Skórę mam. Ty, ale pyton.
Daj skórę mnie.
Pale pyton.
Rzuć mnie skórę.
Pale pyton.
Rzuć mnie skórę.
Pale pyton.
Też będę takiego mył. Dobra, to dajcie mi kurwa tarczę jebaną moją.
Ja nie wiem, gdzie ona jest.
Typa ma.
Sypa mają.
No to niech sobie wsadzi. Ole go jebie.
<laughs> Najpierw tu i potem tu w dół.
A gdzie wy płyniecie? No. Dobra. Okej.
No, powiem ci.
No, może być ciężko.
Przez to to ja nigdy nie płynąłem, ja zawsze naokoło tam płynę.
O
Ty, to ja też zbuduję tą drugą dużą łódkę i w drugą stronę popłynę, dobra?
Jo.
Luźno.
Kurwa. Jezu.
Dobra, jest więcej niż pół.
O, ale mam lagi, ale mam lagi, ale mam lagi.
Ja też, wypadło mnie, wypadło mnie.
O. Ło, siadaj szybko.
Nie, znowu mnie wypadło. Wieść niesie, że niektórzy handlarze znalezieni w dziesiątym świecie.
Jeśli potrzebujesz czegoś wyjątkowego, warto ich poszukać. Renzgi powinien być gdzieś w lesie pod tego. Bardzo mi przykro, że nie mogę bardziej pomóc, będzie trzeba mieć na niego oko. Wąż tu jest też. Eryk, wąż tu jest.
No widzę.
A on chyba nie jest zainteresowany naszą obecnością.
Zobacz mu?
Ta, do brzegu.
Kurwa, nie widzę go w ogóle.
No jedzie na nas.
No ale zasłania mi kurwa flaga. W sensie...
No to rusz się tutaj w moim kierunku, baranie. Czego za... Nie mogę sprowokować, bo nie mam wiatru dobrego.
Dobra, jedź go.
No, bez kitu, nie chciał zginąć, to jego problem.
To są łąki chyba.
Łąki.
Ale tam dalej też jest kurde dużo.
No, tam jest duży, duży biom, to jest.
Tam jest czarny las.
Jest czarny las, widzę. Coś mi się pojawiło, stary. <gasps> Mamy tego z ubraniami!
Tak, ciuchy są ciuchy.
Ciuchy są.
Widzę, mam też speed. Mam też to.
Tak, ciuchy, ciuchy, ciuchy. Czy to nie trzeba tak blisko być, żeby się pojawiło.
Płynę, płynę, płynę. No nie, zobacz, to jest trochę jest jakiś fragment mimo wszystko, nie?
Równiny tu są, ty.
Dobra, równiny.
Je, te równiny.
Hopy, my tylko tutaj wchodzimy, bierzemy sobie nowy dress code.
O kurwa, ona jest obwinięta taką jakąś siłą.
No, tak samo handlarz właśnie ma.
Ale dojebane.
Idzie do nas.
To on bije nas.
Nie, nie, nie.
Tak. Spierdalaj! Spierdalaj! Co jest, pojebało was?
Ej, tutaj mam takie coś, że wieś niesie, że ktoś ją okradł z zapasów, może potrzebuje pomocy, a ty zaczynasz sobie radzić coraz lepiej.
No bo mają być jakieś nowe NPC-ty tutaj są. To na równinach może jednak występuje to gówno. 100% to na równinach występuje.
To.
No ta babka. O, witaj.
Jaka babka?
Ponoć dość polnej okolicy dostrzeżono handlarkę. Jest dość nietypową postacią, ale może mieć do sprzedaży coś bardzo wyjątkowego. Wieść niesie, że ktoś się ukradł zapasów.
Idę.
No to jest to właśnie.
Czyli my ją mamy tu.
Ale was ten wielki goni, czy co?
Tak, już jednego zajęliśmy.
O kurde. To mi 70. Dobrze.
Jest, leży. No ona jest na łąkach, tylko tu są równiny na brzegu.
Wchodzimy? A wejdźmy, no dobra, wejdźmy.
Chodź. Czy bez Kuby? By nie.
Wejdźmy, wejdźmy. Runy, ty. Co to jest? Nie wiem.
Wszedłem.
Dzień dobry, pani.
Chowam miecz.
Nic mi się nie stało, ale moje towary miały mniej szczęścia. Przynajmniej wiem. Skreślono wielkość towaru. Zaznaczyłam na mapie, jeśli chcesz mi pomóc w oszukiwaniach. Co?
No mówiłem, przeczytałem ci.
Ona co będzie miała... Ty, zapisz okazję z skrzyń. <gasps> Widzisz to?
O kurwa!
Ale zajebiste.
Jakby masz znaki zapytania i masz lokację, patrz. Odpal mapę.
Ej, Eryk.
Czekaj.
Tu, tu, tu są lokacje.
Eryk, chodź.
O.
Gdzie?
Eryk, chodź, można je pogłaskać.
A wiesz, że można je oswoić?
Wow.
Taka ciekawostka.
No właśnie.
No właśnie, teraz ogarnęliśmy to chyba. A tu można wejść? Ona ma samochód.
Prosta, naturalna suknia, prosta, naturalna tunika, zimny ogień, żelazne palenisko, zestaw golibrody, zawsze za najlepszy golibród.
Nie mam kaski. Mamy ją.
Wchodzimy przed chwilą, mówię, jest update. <laughs> Jest jakaś nowa babka. Tymczasem handlarz od początku góry.
<laughs>
Ta bariera chroni je przed mobami, bo tu moby nie wchodzą, wiesz? I też tu nie możesz w ogóle budować ogólnie w tym rejonie. Tej bariery.
No tak.
Czekaj, łódka stoi? Stoi, ona jest przy tej babce, będziemy pamiętać. Stary, w ogóle, a te miecze jak są wyglądają. Zapieczętowana wieża, wyjąca jaskinia, dymiący grobowiec.
O.
Stary, to w ogóle brzmi jak coś mega mocnego.
No.
Co to?
Dobra, poczekaj aż wypłynę, kurwa.
No nie, siku się chce już mi.
Już go jaja bolo.
Z dalej jakby, dalej, dalej.
Te łąki, bagna, czy... Nie, ale nie byliśmy tak wcale tak blisko tej babki. On tu może być w środku teorii, ci powiem.
Tu, nie?
Trzeba by przejść, no. On tu może być w teorii.
Tam dalej, za tymi bagnami jeszcze widać było.
Ty, chityna to jest chityna, stary, zbieramy to.
A co wy bijecie tak ogólnie?
Chityna.
I tyle. O chyba wstaję, syn.
O kurwa.
Wstaję!
Bomba, bomba, bomba na łódkę.
Spadam!
Nie, dawaj, dawaj jeszcze.
Jestem. Nie, czekaj, nie mam staminy. Jadę.
O kur...
A nie, utopię się przez to.
<laughs>
Odpływamy. No ja mam stary 13, a ty?
Ja 11 mam, już rzuciłem do storage'a.
Mgła gęsta jak mleko.
<laughs> Jest.
Obudził się w tobie poeta?
Nie, nie, kurwa, nie.
<laughs>
Potem te małpki. Pył, pył.
Ew. Ew. Małpki są przepanie dobre. Pył.
<laughs>
It's time for Africa, Samina mina, eh eh.
A, bo to jest nasza mała, mała baza, którą zrobiłem, tak?
Waka waka, eh eh.
Dobra, Jarek.
Tak.
3.
Ciężar 1, jakość 1, wytrzymałość 1, poziom warsztatu 1. Ale co to coś daje? To tylko wygląda inaczej chyba. Dobra, wiesz co ci powiem, Hildiri. Useless jesteś. A mogę ci sprzedać moje te? Opchnąć towary? <laughs> Ja.
Dobra, fajnie to było. Idziemy do portalu.
Ej, sprzedałem coś w ogóle. Co nie? Dobra, posprzedawałem i mam złoto, ty. Bursztyny posprzedawałem jakieś. Daj mi kurwa tą tarczę, zajebałem tego węża, daj mi tą tarczę, kurwa. Pierdolę mi.
Typa, nie masz HP, więc się broń.
Nie no, <laughs> ja pierdolę.
Sypa nie żyje?
Ale z niego grubciol.